Witam Cię serdecznie, z tej strony Tomek Rozmus. Witam Cię z wyjątkowego miejsca, z naszego biura Stradaku z Mulheim z Niemiec. To właśnie z tego miejsca chciałem Cię zaprosić 21 lipca na największe traderskie wydarzenie, całodzienny live trading. Od godziny 9 właśnie do godziny 17 wraz z Birgerem Schafermaierem oraz Martinem Goerschem poprowadzę dla Ciebie wyjątkowy live trading, gdzie pokażemy jedno z naszych kont, pokażemy statystyki naszych zagrań, pokażemy, jak wygląda nasza filozofia tradingu, pokażemy Ci nasz trading room, oczywiście w formie wirtualnej. Również pokażemy wszystkie nasze zagrania właśnie tego dnia. Zapamiętaj, 21 lipca nie będziesz sam na rynku, będziesz wraz z nami, będziesz mógł śledzić naszą pracę, będziesz mógł zobaczyć nasze wszystkie transakcje, będziesz mógł uczestniczyć w wielkim, otwartym forum. Wszystko 21 lipca. Informacje na temat tego projektu znajdziesz również pod linkiem, który znajduje się na dole tego wideo w opisie tej strony. Zapraszam Cię serdecznie. Mamy 1000 miejsc, więc zarezerwuj swoje miejsce. Upewnij się, że możesz być razem z nami 21 lipca. Serdecznie zapraszam. Tomek Rozmus. Do zobaczenia na rynku.